Tysiąc złotych.
Chyba nie ogarnia.
Zakupy za dwa tysiące złotych. Zegar, drugi zegar.
Pewnie jo, pewnie, pewnie wzięła z mono, kurwa, z prawego. Zamiast z lewego, a on na lewym akurat mówi, dlatego tak było słychać.
Ciuchy za tysiąc złotych. Tu pewnie więcej wyszło niż dwa tysiące. Duży zegar, mały zegar, ciuchy za tysiąc złotych. Karma dla psów, jedna. Jedna karma dla kotów, jedna karma dla gołębi, jedna karma dla kurów, jedna karma dla świnków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć karmów. Jeden worek dla ziemniaków, sześć worków razem. Yy, owoce. Yy,
Chleb, kurwa.
yy, jeden chleb, dwa chleby, trzy chleby, chlebów, sześć chlebów,
Cztery chleby, pięć chlebów, sześć siedem chlebów, osiem chlebów, dziewięć chlebów, dziesięć chlebów, jedenaście chlebów, dwanaście, no.
trzynaście chlebów, czternaście chlebów,
piętnaście chlebów, szesnaście chlebów, siedemnaście chlebów,
osiemnaście chlebów.
Nie.
Trzy kurczaki pieczone.
Uuu.
Jeden kurczak po dwadzieścia siedem złotych. Ka karmy dla świnek morskich, siano dla królika, winogrona, owoce, kiełbasa, dwa chleby. Dwie bułki tam mam, kiełbasę, dwa chleby. Dwie bułki, dwa chleby, kiełbasa, napoje.
Kurwa, ja się pogubiłem w obliczeniach.
Yy, Pierogi.
No szo, dzięki za Prima.
E, tu mamy tak, baterie, baterie, łapice na rysy, nowy starter z plusa.
Co? Co tam mamy?
Na rysy.
Poczekaj.
Tak, baterie, baterie, łapice na rysy.
Baterie, łapice na rysy. Nowy starter z plusa.
Nowy starter z plusa. Maszynka do golenia włosów i brody. Karmy dla świnek morskich. Eee, będzie chyba wszystko. Dobra. Wszystko za dwa tysiące? Albo i więcej nawet.
Dwa i pół tysiąca.
Dwa i pół tysiąca kosztowało wszystko.
Dwa i pół koła. No i to był bardzo fajny haul zakupowy.